Cześć, z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym odcinku Tanie, ale dobre zmontujemy ekipę, której podstawą jest srebrna karta, no i to do tego niewymienna. To zdarza się bardzo rzadko, bo srebrne tanie, ale dobre po raz ostatni pojawiło się prawdopodobnie jakichś pięć czy sześć lat temu, a niewymienne karty w tej serii ujrzeliśmy do tej pory tylko raz. Jednak jak powszechnie wiadomo, Cyprien, czy jak ktoś woli Cyprien, jest piłkarzem, którego jeszcze przez około trzy dni będzie można zgarnąć w S B C za przepalenie jakiegoś chłamu z klubu lub wydając niecałe trzydzieści tysięcy monet. O nim pogadamy jednak za chwilę, bo oto jak prezentuje się cała finalna drużyna, nastawiona ostatecznie do gry na formacjach takich jak cztery jeden dwa jeden dwa czy cztery trzy dwa jeden. W ekipie tej znalazła się nawet ikona, a mimo tego kosztuje ona wciąż mniej niż pół miliona monet. No a oczywiście i tak jest ona zespołem ukrytych bestii, bo to, co musiało stać się już wcześniej, wydarzyło się tutaj. I kosztujący obecnie już raptem czterdzieści tysięcy monet David, przypominam, realnie oceniony jest aż na dziewięćdziesiąt jeden, lecz oprócz niego znaleźli się chociażby Embolo, mający tak naprawdę osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej, czy tak samo notowany Kamara oraz oczywiście Cyprien, który jest o tyle ciekawym zawodnikiem, że mając siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej wskoczył swoją kartą do gangu Gullita i nie jest to żadna gra statystyk, bowiem proszę sobie wyobrazić, że wewnątrz gry Francuz poniżej osiemdziesięciu notowany ma wyłącznie wślizgi, woleje oraz główki, no a cała reszta umiejętności faktycznie oceniona jest przynajmniej na osiemdziesiąt. Oczywiście większości z tych statystyk bliżej jest właśnie do osiemdziesiątki niż dziewięćdziesiątki, ale nie zmienia to faktu, że Francuzem jako środkowym pomocnikiem posiadającym dodatkowo cztery gwiazdki sztuczek gra się bardzo przyjemnie i że pomimo tego, iż jego prawdziwy overall wewnątrz gry wynosi tylko osiemdziesiąt dwa, odczuwalnie zdaje się on być nieco lepszy, bowiem po prostu ma on podstawowe pojęcie o wszystkim, a do tego całkiem nieźle wstrzelił się w metę gry. Więc o ile do gry na szczycie może tak jak inne srebrne karty nie jest on idealnym kandydatem, tak do tanie, ale dobre pasuje jak ulał. Zresztą Cyprien przez kilka ostatnich lat wyróżnił się niejednokrotnie w Ultimate Team, bo otrzymał sporo ciekawych kart specjalnych, które zainteresowały graczy, a nawet jego zwykła karta na początkowym etapie gry potrafiła siać zniszczenie, no i przez to znowu został on wyróżniony w tak oryginalny, niespotykany do tej pory sposób. Zostawiając już jednak ten temat, w pomocy Kamara pełni oczywiście typowe obowiązki defensywnego pomocnika, natomiast warto zwrócić tutaj również uwagę na Ifa Guendouziego. Jak wiemy, jego zimowa dzika karta na PlayStation przekroczyła już cenę trzystu tysięcy monet, no ale tak naprawdę Francuz wśród swoich statystyk nie ma niczego nadzwyczajnego, a wręcz te statystyki są niewiele większe niż u omawianego przed chwilą Cypriena. Lecz mimo to podbija ona grę, Ponieważ jej siła w dużej mierze bierze się z tempa oraz nietypowej sylwetki będącej w mecie gry. No jak wiemy, sylwetka jest akurat u każdego piłkarza zawsze taka sama, od podstawowej wersji karty aż po wydanie Totsa. No i właśnie dlatego Guendouzi na swym informie, chociaż jest zauważalnie słabszy, zwłaszcza w zakresie strzelania od swej zimowej wersji, to jest tak samo ogarniętym zawodnikiem jak Cyprien do umieszczania w środku pola, nękania rywali, przejmowania piłki i rozgrywania jej napastnikom. No a ci, jak można się domyślać, znają się na prawdziwej robocie. Bo o Davidzie powstał już dedykowany film, na który Kanadyjczyk z całą pewnością zasłużył. Embolo wyróżniony został z kolei w jednym z odcinków sprawdzających, jakie ciekawe tanie karty specjalne kryją się w Bundeslidze, a Hernandez jest jedną z tych tanich, szybkich ikon, po które chętnie sięgają gracze. No i chociaż w odróżnieniu od wspomnianych przed chwilą napastników, Meksykanin widocznie odstaje siłą, zarówno strzału, jak i fizyczną, to fenomenalnie wychodzi do podań prostopadłych, po których nie ma większych problemów z wykańczaniem akcji, czy też kręci się między przeciwnikami z użyciem czterogwiazdkowych trików. Oczywiście w jego przypadku walka fizyczna nie ma większego sensu, no ale ogólnie Hernandezem da się zabawić i w mojej opinii to, co obecnie utrudnia zabawę w tak tanich składach, to celność wszelkich podań, bo niestety widać po tych piłkarzach, że mają oni większy problem z klepaniem piłki od takich chociażby Ronaldo, Zoli czy Bergkampa. No a wciąż wielu graczy zapomina, że w FIFA nie obowiązuje już ping-pong passing i tutaj umiejętności podawania mają znaczenie, a jednocześnie podania to najczęściej wykonywane zagrania w całej grze, więc szybkie wyklepanie przeciwnika trio składającym się z Embolo, Davida i Hernandeza może być momentami nieco trudne, dlatego radziłbym, by wszystkich pomocników, jak i napastników w tym składzie używać ze stylami gry, które widocznie podnoszą podania, od chociażby motorniczy czy też katalizator, no bo to po prostu namacalnie wpływa na jakość kreowanych przez nas akcji, z którymi nie będzie większego problemu, gdyż wszyscy pokazani tutaj atakujący piłkarze mają konkretne umiejętności wykończenia. Takich oczywiście brakuje obrońcom, jednak cała pokazana tutaj defensywa jest wysoka, ma konkretne tempo, środkowi stoperzy posiadają realnie osiemdziesiąt sześć oceny ogólnej i mają nawet to minimalne ponad osiemdziesiąt tempa, a ponadto nie są to ułomki, bo chociaż czasem całkiem nieźle gra się nawet tymi niższymi stoperami, to jednak wielkość sylwetki oraz zasięg nóg mają oczywiście wpływ na jakość gry, dlatego w tak taniej drużynie na pewno lepiej będzie grało się konkretniejszymi chłopami niż zawodnikami pokroju Cordoby, który jest szybki, ma skilla i zapisał się już w historii fut, ale jednocześnie mierzy sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, czyli o równe dwadzieścia centymetrów mniej od broniącego tutaj Neuera.
W każdym razie tak wygląda dzisiejsza drużyna Tanie, ale dobre. Muszę przyznać, że oglądanie współpracy między Cyprienem a Guendouzim oraz Embolo i Davidem było czymś niezwykle przyjemnym, natomiast haczykiem, jaki czeka na ten skład, o którym zresztą już wcześniej wspomniałem, jest fakt, iż Cypriena już lada moment nie będzie do wykonania w S B C. No i chociaż pewnie większości graczy ta karta nie interesuje zbytnio do samej gry, to musicie Państwo przyznać, że piłkarz oceniony na siedemdziesiąt cztery, znajdujący się w gangu Gullita, no jest czymś zdecydowanie wyjątkowym z punktu widzenia historii Ultimate Team. Z jednej strony ciekawe, no ale z drugiej strony pokazuje to niestety, w jak bezsensownym kierunku zmierza fut. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!